Siemano. Miałem takie ambitne plany wczoraj, żeby wstać o 7 i zacząć zwiedzać, a jest już 11:30. Wstałem o 10. Tutaj naprawiają autobusy na mojej ulicy. No, bo wczoraj zrobiłem sobie drzemkę wieczorem, znaczy po południu i oglądałem taki nowy serial do 3 w nocy. A zanim zasnąłem, to chyba była 3:30 i było mi ciężko wstać. A teraz trzeba to naprawić wszystko. I trzeba iść na śniadanie. Śniadanie zjem sobie na terminalu. Tutaj dużo bezdomnych śpi pod tym mostem. I co? I później autobusik jakiś znaleźć do centrum, do San Antonio i zwiedzamy Cali. Takie klimaty u mnie na dzielnicy. Zaraz za mostem. Tam jest terminal i tam zmierzamy, w tamtą stronę. Mnie tam te Cali strasznie jakoś nie zauroczyło, ale wiadomo, zobaczymy, co pokaże te San Antonio, bo podobno tam jest bardzo fajnie. Tu jest tak, o, jak widać, nic tu nie ma. Taki to klimat na tej dzielnicy mojej. Jutro zawijam się stąd. Cali mi nie przypasiło. Jakoś tak od wjazdu. A ja tak mam, jak jakiegoś miasta nie polubię tak od wjazdu, to tak mi się później nie podoba w ogóle. No musiałoby się stać cud. Musiałby się stać, żeby mi się tutaj zaczęło podobać. Pamiętajcie, na terminalach w Kolumbii zawsze zjecie dobrze, zjecie tanio. I naprawdę bardzo, bardzo dobrze. O tu, te 12 zł, a dzisiaj idę tutaj na pierś z kurczaka, czyli schabowego. No i to jest piękne. Dostajecie zupę, pełen taki duży talerz, dwa duże ziemniaczki, kość. Do tego picie. To nie browar, powtarzam. No i zaraz wjedzie schabowy. Myślałem, że dostanę schabowego, takiego w panierce, jak to zawsze jest, ale też nie wybrzydzam, bo ja też sobie tak czasami smażę pierś z kurczaka. Także smacznego wszystkim i elo. Muszę tu znaleźć jakiś autobus, który jeździ w stronę centrum. Tyle tych autobusów wyjeżdża, żaden nie jedzie do San Antonio. Żaden. A mapa pokazuje, że jest tutaj parę opcji i te opcje mi się nie sprawdzają. A dobra, wszystko ogarnąłem. Tu jest taki przystanek autobusowy C27, E52, T42. No i muszę go przyfilować w odpowiedni autobus w moją stronę. Dobra, udało mi się złapać autobus 27. I wiecie co? Tutaj można płacić normalnie kartą kredytową, debetową. O, w tej maszynie. Nie musicie mieć biletu. I cyk.
Powiem wam, że w tej Kolumbii to technologia jest naprawdę nieraz i dalej jak u nas. Nawet w tych małych autobusach są telewizory do oglądania właśnie jakiegoś tam filmu sobie, jak w samolotach. U nas czegoś takiego chyba nie ma, o ile się nie mylę. Nareszcie trafiłem w jakieś miejsce, które żyje. No dopiero wchodzę w tą strefę San Antonio, ale już widzę, że będzie się tam coś działo i to mnie cieszy, ponieważ od wczoraj byłem, można powiedzieć, bardzo sceptyczny co do Cali. Myślałem, że nic tu nie znajdę, a coś jednak znajdziemy. Jelo, nie? Są restauracje, są hotele, a gdzie będą jakieś atrakcje? Nie wiem, idę na ślepo, po prostu jestem w tej strefie, w tej dzielnicy San Antonio i będę tak łaził, aż coś znajdę. Patrzcie, restauracja o nazwie Trylogia. Od razu mi się skojarzyło, że macie trzydaniowe zestawy, których nie dacie rady zjeść za powiedzmy 20 zł. To byłby hit. I od razu mogę wam powiedzieć, że tutaj już można spotkać gringo. Bo tam, gdzie mieszkam, to raczej tylko na terminalu możecie takiego gringo spotkać, a na ulicy już nie bardzo.
Sprawdziłem największe atrakcje tej dzielnicy. To są dwa kościoły i jeden duży park. I po prostu wszystko, co się tu znajduje dookoła, ale wszystko, co tu się znajduje dookoła, to już wszystko, co widzieliśmy w lepszych wersjach. Dobra. Fajna chata, to mi się podoba. Naprawdę. I jest wejście do parku. Tu idziemy i podziwiamy wrzuty przy okazji. To są takie w miarę fajne widoki na miasto. Już wam przybliżam. I cyk. No coś tam już można sobie popatrzeć.
Muy pendiente solamente de lo comercial. Y cuando nos preguntamos que qué es un alabao, qué es un currulao, no tenemos ni idea y somos colombianos.
Teraz w Cali generalnie trwa największa impreza salsy.
No sabemos cuando alguien tiene un acento marcado, no es que usted habla como negra, sí, pero que no del Chocó.
I patrzcie, w ogóle w telewizji oni są, bo tutaj telewizja jest. Wieczorem tutaj tańczą salsę i chyba tam pójdę.
Son diferentes tipos de acentos, son diferentes culturas que nosotros debemos también conocer. Es que yo prefiero un ron, yo quiero un aguardiente, pero no sé ni siquiera qué es una crema de leche, por ejemplo.
No, macie ten jeden z kościołów wymienionych jako atrakcję.
No sé qué es un biche, sudado, cuál es el proceso de lograr sacar.
Uuu, kto lubi kukurydzę? Ja czasami sobie lubię zjeść.
Así que estos espacios, una vez más, nos sacuden y nos dicen, bueno, esto es mío, me pertenece, pero ojo ahí con la apropiación cultural.
O, patrzcie, tu mamy to, mamy dopiero widoki. Uhuhu. Coś pięknego.
Que ahorita los que vivimos con eso sabemos la carga histórica que tiene este tono de piel. Y un día no puede decir, ay, no es que hoy quiero ser negra, pero entonces mañana voy a...
Tak szczerze, to nie mam pomysłu, co tu robić w Cali. Czy tak od wczoraj mi się tak za bardzo tutaj nie spodobało. I nie mam takiej energii wewnętrznej, żeby tutaj coś robić. No przyjechałem do tego San Antonio. Jakoś mnie tak za bardzo ono też nie chwyciło mnie. Czekam już do jutra tylko. Do Popayan albo do San Augustin pojadę. Nie wiem, ale już zbliżamy się do granicy z Ekwadorem. Tam jest chyba ta góra Cristo Rey, na którą chciałem podjechać. Ale teraz nie jestem pewien, czy chce mi się tam jechać, czy mi się tam nie chce jechać. Trzeba by się tu pokręcić trochę jeszcze. I zawijka do domku. Patrzę tak na godzinę. Jest taka godzina, że może wrócę do domu, zrobię live'a. Nie wiem.
Moi drodzy mili, jakby chodzę sobie tutaj w prawo, skręcam w lewo i no jakby nie widzę tutaj sensu większego bujania się po tej dzielni, więc wracam do domu. Coś tam sobie porobię, albo zrobię live'a, jak już go zrobiłem, to znaczy, że on już jest. Może będę oglądał filmy, a może się spotkam z tym Słowakiem, który się wczoraj odezwał do mnie na Instagramie. Może pójdę na tą salsę, tam zobaczyć, co się dzieje na mieście, bo on tutaj generalnie wie, o co kaman, gdzie i jak się dzieją te eventy. Co do San Antonio, no to widzieliśmy. Mam nadzieję, że nie przegapiłem czegoś, co jest bardziej atrakcyjne niż ten park i ten kościół, który widzieliśmy. No, jeżeli tak, no to przepraszam. I jeżeli tak, no to <laughs> napiszcie w komentarzu, czego nie zobaczyłem, a co było warto. Co było warte zobaczenia jeszcze na tej dzielnicy. Znowu wchodzimy w miejski zgiełk z przytulnej, turystycznej dzielnicy. I bądź tu mądry, znajdź autobus. Teraz. Bo to nie jest zawsze tak, że jak po jednej stronie był przystanek, to po drugiej też musi być. Patrzcie, jedzie E27, ten sam autobus, którym przyjechałem. I pytam się tamtego gościa z restauracji, jak teraz dojechać w to samo miejsce, gdzie jest przystanek autobusowy? Przystanek autobusowy po drugiej stronie na E27. On mówi, nie, tutaj nie ma, musisz wziąć w tą stronę, przesiąść się w T31, tu nie dojedziesz, nie dasz rady. Mówię, co ty chłopie gadasz? Sprawdziłem Google Map, patrzę, jedzie 27, na mapie też pokazuje mi E27. Patrzę do gościa, pokazuję mu gest, puknij się w łeb. Tak lekko, tak na śmieszki. Ale powiem wam tak, że to już nie pierwszy raz spotkałem się z czymś takim, że pytam się ludzi lokalnych, jak gdzieś dojechać i oni mówią, że nie wiedzą, albo mówią, że się tak nie da, a tak się da. Więc musicie uważać i musicie sobie dobrze sprawdzić, zaplanować, przeczytać w internecie na przykład, kto co poleca i jak można dotrzeć, bo jakbyście mieli pytać się tylko samych ludzi, to uwierzcie mi, ciężko trafić. Nieraz, bardzo ciężko. I pomyliłem się, bo tam nie ma Cristo, tylko Cristo widzę stąd.
Nawet deszcz idzie. Tam jest taki na górze. Właśnie też chyba Jezus. Taki jak w Rio de Janeiro, coś podobnego. No i dobrze, że się zawijam, bo właśnie idzie deszcz. Robię sobie tylko fotę na miniaturę i spadam. No jedzie mój E27 i co się nie da? Wszystko się da. Muszę jeszcze zaznaczyć, że z gościem rozmawiałem po angielsku, więc nie ma mowy o pomyłce. Także elo. Patrzcie, co znalazłem tutaj w sklepie kurczaka z rożna. Ile taki kosztuje? Za 14 zł jest cały kurczak, a połowa kurczaka jest za 7 zł. To jest naprawdę rewelka. Już chyba wiem, gdzie będę jadł kolację. Tylko no na razie nie biorę, bo będzie zimno, a tu będzie ciepły. Sam raz wróciłem na dzielnicę, ponieważ burza idzie. Grzmi poważnie. I wygląda to tak nieciekawie. Już się zrobiło ciemno. Także mineralka w dłoni. Muszę wam powiedzieć, że strasznie nie lubię chodzić do sklepu. Jeszcze, o kurde, jeszcze autobus mnie przyjechał. Jeżeli było tak, że chodzę sobie jeść tylko po restauracjach, takich wiecie, tych street foodach, spoko, ale jak muszę wejść do sklepu i coś kupić i tam są chips, tam są lody, tam są chrupki, chipsy, czekolady i tak dalej i dużo różnego takiego picia słodkiego, to po prostu ciężko mi wyjść. Oczywiście teraz kupiłem tylko wodę, ale ciężko mi było, już tutaj oglądałem, może jakiegoś loda bym sobie zjadł, a może chipsy jakieś małe. Naprawdę, ciężko jest zerwać z tym nałogiem, ale ileż można. Trochę się wypadało i trochę to mało powiedziane. Grzmiało fest. Popadało też fest. No, idę na schabowego, tylko teraz na innego schabowego. Zaraz wam pokażę. Jestem w innej restauracji i chciałem zamówić też peczugę. Tylko pani powiedziała, że 25 kosztuje, jakieś tam kombo wielkie, coś tam, coś tam, nie zrozumiałem. No to zamówiłem sobie coś innego za 12 zł. No i takie to moje danie, moi mili. Banan, ryż, sałatka, fasola. A to jest, kurczę, chyba wołowinka, o ile się nie mylę. <laughs> Dobra, wyrwałem się. W sumie Adam mnie wyrwał. Siemanko.
Siemanko.
<laughs> Adam jest ze Słowacji i się tutaj kręci już drugi miesiąc. Jutro jedzie do Meksyku. I właśnie on mi powiedział o tym całym festiwalu, który tu się odbywa.
I bardzo fajnie tutaj jest.
Ale pogoda troszeczkę jest taka chyba, co?
Trochę pada.
Trochę pada, musimy się gdzieś schować.
Ale dla Latynosów nie jest problem.
Jest jeszcze z nami koleżanka.
Kati się nazywa, a na razie mówi przez telefon, także zobaczymy co.
Siostra kolumbijska.
Siostra kolumbijska. A to ją poznałaś ją z wolontariatu ją poznałaś kiedyś?
Nie, no ja właśnie dostałem tą rodzinę, nie? I ja mieszkam 2 miesiące u nich.
Aha, wtedy. A teraz?
To ja mam dwie siostry tutaj i jednego brata.
Aha!
Z Kolumbii.
Okej, dobra. Słuchajcie, bo Adam jest... Weź powiedz. Jesteś na wolontariacie AIESEC, taki organizator, tak?
Tak. Tak. Organizacji, tak.
I tutaj przyjeżdżasz do Kolumbii, powiedzmy, i dostajesz rodzinę, w której mieszkasz.
Tak.
A co musisz robić w zamian, jakby ten wolontariat?
No ty sam wybierzesz, jakie chcesz. Ja wybierzałem sport, to miałem tutaj prowadzić treningi z dzieciakami futbol.
Okej. Okej.
Ale ponieważ była to bardzo, bardzo niebezpieczna taka dzielnica, to byłem tam tylko dwa razy i z AIESEC-u powiedzieli, że nie jest bezpiecznie dla mnie. Że lepiej zostać w domu.
Okej.
To było tak jak tutaj teraz jest taki park i tylko, no było ciężko, nie?
Aha, i tak nauczyłeś się tańczyć salsy?
Z tymi dzieciakami i nikt nie rozmawiał po hiszpańsku, nie? I ja tak samo.
Okej. <laughs> Okej, rozumiem.
Czyli nie było łatwo, nie? No.
A to na salsę chodziłeś? Uczyłeś się?
Byłem, no na 3, 4 lekcje chyba dozmałem. I każdy do ciebie gada w Cali, jak jesteś, to musisz prowadzić salsę. Nie tańczysz salsę, to nie jesteś salsa.
No tak.
I ja zawsze gadam teraz, że jestem Caleño. Bo jak jesteś z Cali, jesteś Caleño.
No tak, dobra. <laughs> Także dla wszystkich zainteresowanych sprawdźcie sobie AIESEC. Możecie wyjechać na taki wolontariat. Od razu się zabawa zaczęła. Słuchajcie, tutaj jest taka właśnie imprezka. Wszyscy podobno tańczą salsę, tylko pada deszcz i się ludzie pochowali. I no nikogo nie ma, ale można sobie zjeść i w sumie zobaczymy, co się urodzi. Bo idziemy w jakieś takie miejsce, gdzie przeważnie przychodzą sami lokalsi, bo w tym miejscu podobno bardzo dużo turystów przychodzi, a my zmierzamy do takiego miejsca, gdzie jest bardziej... O kurde, jakaś świnia, ty! Brata znalazłem! <laughs> Cholercia! Ale świnia! <laughs> Słuchajcie, to się nazywa lechona i to się generalnie spożywa w święta. Tak powiedziała Katie. Okej, i tutaj, moi mili, wszystko się świętuje już od 7 December, grudnia i te światełka świecą i wyobraźcie sobie taki klimacik, jest fajna, ładna pogoda, wszędzie gra muzyka i wszędzie tutaj tańczą ludzie salsę. To musi być klimat. Szkoda, że <clears throat> pada deszcz i tego nie zobaczymy. Dobra, doszliśmy na jakieś miejsce. Bardzo spoko. Mam nadzieję, że ktoś tu będzie tańczył, bo ja na pewno nie będę tańczył. <laughs> Ale jest klimacik na pewno. Naprawdę jesteśmy tylko my.
Słuchajcie, ludzie dopiero się schodzą. Pod dachem już sobie ktoś tańczy. Kurczę, tam pod głośnikami za głośno, gdzie siedzimy. Ale mówiłem, że przyszli nawet rodzice Katie. Będą tutaj właśnie sobie imprezowali, tańczyć. Co mogę powiedzieć? Światowa, światowa stolica salsy. Pogoda nie dopisała. Fajnie, fajnie, że spotkałem Adama. Generalnie dostałem od niego fajny prezent, ale zobaczycie go w następnym odcinku, bo zostawiłem w hotelu. Także wszystkich żegnam. I co? Zdrówka, szczęścia. Wpadnijcie jutro. Jedziemy do Popayan. Ale zanim jeszcze skończymy, to pokażemy wam lekcję salsy.